Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie idzie w kierunku spółki technologicznej również. Dlaczego to jest tak ważne?
Dla giełdy, jako dla Giełdy Papierów Wartościowych, jako dla spółki notowanej na giełdzie zresztą, jest ważne to, żebyśmy zapewniali zwroty z inwestycji naszym inwestorom. I idziemy w ślady innych giełd. Dzisiaj obrót akcjami czy instrumentami finansowymi na rynku kasowym, który jest tym, z czym się kojarzy giełda, dla takich giełd jak giełda londyńska czy frankfurcka to jest 10-12% przychodów. Giełdy już dawno <laughs> odeszły od tego, żeby tylko obracać instrumentami finansowymi i jest kilka kierunków rozwoju. Nie chcę analizować wszystkich naszych światowych konkurentów. Myśmy obrali taki kierunek rozwoju, żeby z jednej strony zaoferować rozwiązania giełdowe do nowych zastosowań, takich jak na przykład niedawno stworzony rynek rolny, ale też stawiać mocno na technologię. W tej chwili mamy szereg projektów technologicznych, w tym 3 dostały dofinansowanie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Są naprawdę bardzo innowacyjnymi przedsięwzięciami. To są i z obszaru Big Data, czyli zarządzania dużymi wolumenami danych. Żeby to tak zilustrować naszym widzom, to grupa kapitałowa Giełdy Papierów Wartościowych dziennie generuje około 60 gigabajtów danych, prawda? Czyli my od lat już się zajmujemy dużymi zbiorami danych. Chodzi o to, żeby na bazie tego stworzyć produkty. Drugi element to jest system transakcyjny. Dzisiaj systemy transakcyjne, na przykład firmy Nasdaq, czyli takiego najbardziej popularnego systemu transakcyjnego na świecie, wykorzystywane są nie tylko do handlu akcjami, instrumentami finansowymi w 140 miejscach, w 140 lokalizacjach, ale też są wykorzystywane na przykład do przyjmowania zakładów online. Okazuje się, że te systemy giełdowe sprawdzają się w bardzo, bardzo wielu zastosowaniach i też chcę mieć własny system transakcyjny, który w dodatku będzie pierwszym systemem multi-asset, czyli będzie w jednakowy sposób na jednej platformie obsługiwał różne klasy aktywów. Wydaje nam się, że to jest takie wyjście, taki żabi skok, żeby stworzyć system, którego żaden z naszych konkurentów nie ma.